Cześć kochani, dzień dobry, witam się z wami serdecznie w nowym vlogu. Tak, już we vlogu, nie we vlogmasie. E, jest wtorkowy, chyba. <laughs> Tak mi się wydaje. Jest e, tak, wtorek, dwudziestego dziewiątego grudnia, godzina dziewiąta pięćdziesiąt osiem. <laughs> Ja już po prostu się pogubiłam. Siedzimy od kilku dni w domu, nigdzie nie wychodziliśmy e, i pogubiłam się w czasoprzestrzeni. <laughs> Nie wiem, jaki jest dzień, nie wiem, jaka jest godzina. E, chodzę późno spać, wstaję późno e, i te dni są takie rozwleczone, ale stwierdziłam, że już koniec tego lenistwa. E, dzisiaj wstałam, ogarnęłam się, zrobiłam sobie makijaż nawet, także puh, sukces. E, mam tutaj swoją kawę i właśnie zaczynam dla Was nowego vloga. Mam nadzieję, że się cieszycie. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę e, i pamiętajcie o subskrypcji. Ja nagrywam tego vloga, ale on pojawi się na pewno trochę z opóźnieniem, no bo jeszcze muszę wstawić Wam e, ostatniego vlogmasa z dwudziestego piątego grudnia. E, chociaż jak wy widzicie ten film, no to wszystkie vlogmasy już się pojawiły. E, ale już tak chcę trochę na spokojnie e, wpaść znowu w taki rytm dwa filmy w tygodniu. Mm, po vlogmasie, po takim tym szaleństwie w grudniu, e, żeby to znowu miało ręce i nogi, dwa filmy. E, <clears throat> dodawałam je we wtorek i w soboty. E, myślę, że jest to spoko opcja. Zobaczymy. Na razie nie mam żadnych filmów, <laughs> także e, dzisiaj chciałabym też nagrać takich ulubieńców roku, e, ale nie, nie że kosmetycznych, jak przeważnie to się dzieje, no bo ja nie umiem w kosmetyki <laughs> tak bardzo, ale chciałabym Wam powiedzieć o takich fajnych rzeczach w tym roku, em, trochę o materialnych, trochę o niematerialnych, także może dzisiaj uda mi się nagrać ten film, ale też na spokojnie mam czas, dałam sobie tak naprawdę em, kilka dni oddechu, e, nie narzucam sobie żadnej presji, żadnego tempa, e, ponagrywam sobie na spokojnie i wtedy zacznę do Was wracać na YouTube. Em, ogólnie to zapraszam Was na Instagrama, tam jestem na bieżąco, bardziej na bieżąco niż tutaj na YouTubie. Ja mam swoją kawę e, i wypiję ją i myślę, że wybierzemy się do Tesco, albo ja się wybiorę, nie wiem, czy mój facet chce razem ze mną, e, dlatego że e, tak naprawdę to jest nasza jedyna rozrywka teraz, no bo tak to siedzimy cały czas w domu, Przez te kilka dni od świąt e, nie byliśmy nigdzie, e, także wiecie, trzy dni takiej kwarantanny. <laughs> E, nie no, śmieję się, ale wiecie, tak nic nie robiliśmy, mm, tylko coś tam oglądaliśmy filmy, jedliśmy jeszcze świąteczne jedzonko, więc tak wiecie, na chillu, chociaż ja wczoraj zrobiłam trening, także jestem z siebie niesamowicie dumna, obrosłam w piórka jak paw, że w końcu udało mi się zrobić trening. Dzisiaj może też zrobię, ale trochę później, dlatego że na razie mam straszne zakwasy. <laughs> Zobaczymy, jak się potoczy dzień, ale tak jak mówię, Tesco to będzie nasza jedyna rozrywka pewnie na tym wolnym do nowego roku. Em, Więc, więc tak, no ale przydałyby się też jakieś zakupy, no bo już świąteczne jedzonko prawie się skończyło, e, ale już e, myślę, że czas zjeść coś normalnego, coś innego niż, niż to wszystko, co na święta. E, tak, zobaczymy, jak to moje vlogowanie teraz się potoczy. E, powiem Wam, że ostatnio w kilka dni przed końcem Vlogmasu straciłam motywację do nagrywania, ale stwierdziłam, że jak już się za to zabrałam, jak się zabrałam już za Vlogmas, no to już skończę dla samej siebie przede wszystkim i dla Was, ale rozumiem też, że dużo osób zajmowało się tymi świątecznymi sprawami, nie miało czasu na YouTube'a. Dalej tak jest, ja sama też jestem mega w tyle z vlogmasami, które ja zaczęłam oglądać, także na spokojnie, ale chciałabym, chciałabym, żeby ten mój YouTube się rozwijał, <laughs> powiem Wam. Mam też różne plany co do tego, no ale to przede wszystkim zależy od Was, jeżeli będziecie oglądać. Tak, dobra, ja wracam do swojej kawy, e, oglądam sobie jakiegoś tam vlogmasa zaległego e, i myślę, że wtedy wybierzemy się do Tesco. Chyba że wpadnie jeszcze jakieś śniadanko po drodze.
Światło. Ubrałam tą kurtkę z Primarka, taką czarną, e, no w sumie taką zwykłą, prostą, trochę tutaj oversize'ową. Bardzo mi się podoba, jak ona wygląda i golf. Ten golf z H and M jest super, podoba mi się, jak on wygląda, ale trochę jest gryzący. Okej, my gotowi na zakupy. Powiem wam, że jest naprawdę chłodno. Ostatnio gdzieś tutaj w Anglii widziałam, że padał śnieg. U nas niestety nie, ale u nas ma padać jutro, także mam nadzieję, że jutro będzie chociaż troszkę biało. Okej, my właśnie wróciliśmy do domu z Tesco. Pokażę wam taki mały food haul. E, byliśmy też w polskim sklepie. Powiem wam, że jest mega zimno na zewnątrz i pada śnieg w całej Anglii. Dzisiaj widziałam mnóstwo zdjęć na Facebooku, gdzie właśnie padał śnieg w całej Anglii, ale nie u nas, ale jutro ma u nas padać i w Sylwestra, także zobaczymy. Mam nadzieję, że spadnie trochę śniegu. E, pokażę wam, co kupiliśmy. Zaraz zrobię sobie też kawę. W polskim sklepie kupiłam budyń, właściwie cztery, bo tam była jakaś taka promocja, więc my bardzo lubimy czasem zrobić sobie budyń. No i będę robić też sernik, także mam taki dzisiaj plan, żeby zrobić sernik, więc właśnie dlatego pojechaliśmy do polskiego sklepu, żeby kupić taki, e, gotowy twaróg. Mm, I właśnie do tego też potrzebowałam budyń. Przy kasie znalazłam taką chałwę, to nie jest, e, polski produkt, jakiś dziwny, nie wiem skąd to jest, ale, e, chałwa jakoś mnie tak skusiła, więc ją wzięłam. E, tu mam jakąś szynkę i ogórki, także to jeżeli chodzi o polski sklep. Tesco trochę więcej. <laughs> E, mam tutaj puff pastry, zostało mi jeszcze pół masy makowej, także gdzieś na dniach zrobię też, e, coś właśnie z, e, masy makowej. Już nie będę się bawić w choinki i tak dalej, po prostu zrobię coś takiego easy. E, mamy tutaj folię spożywczą, znaczy się to jest papier do pieczenia i folia spożywcza. Mam nadzieję, że to widzicie wszystko. E, tutaj jabłka, buraki, mam w lodówce kozi ser, rukole, także zrobię jakieś coś w stylu carpaccio. E, za niedługo mam tutaj mascarpone dwa razy, bo myślałam najpierw, że zrobię, e, sernik z mascarpone, no nie wiem, może też go wykorzystam. E, tutaj mam moje ulubione wino.
Domestos. I tutaj mam jeszcze takie, nie wiem, czy to w sumie jest wino, to ma pięć procent e, malt wine, czyli coś takiego jak grzane wino. E, ja to mieszam ze zwykłym winem, czy tam z, z tym winem z IKEA. No różnie bawię się. <laughs> E, mam tutaj moje ulubione mleko, to jest to z Oatly, mm, Barista Edition, do kawy, do owsianki, ja je uwielbiam do wszystkiego. Tutaj mam jeszcze jakieś takie dwie polskie szynki z Tesco. E, tutaj mam z Airwick um, Essential Oil o zapachu... Um, co, co, co to jest? Len? Mm, len i bez? Coś takiego. E, taki zapach do wtyczki u nas na korytarzu. Tutaj mam Pure Clean Linen, e, czyli takie czyste pranie z Glade do łazienki. I gdzieś jeszcze miałam do salonu e, ten sam zapach. E, to jest jakieś takie świeże pranie i, i bez, coś takiego e, właśnie do salonu. Teraz mamy taki świąteczny zapach, ale już e, po nowym roku, gdy przyjdzie czas zmienić te zapachy, to już będę mieć ochotę na właśnie takie świeże zapachy, a nie na e, świąteczne. E, tutaj mamy coś takiego do pochłaniacza wilgoci, takie e, wymienne wkłady, e, dwa jeszcze mleka Lacto Free. I tutaj mam jeszcze płyn do prania, mój ulubiony Comfort Creation. E, w Polsce to się chyba nazywa Cocolino. Ten z, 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 z czym? Z drzewem sandałowym. Prześlicznie pachnie, także ta torba jest pusta. Tu mamy pomidory, myślę, że na dniach zjemy szakszukę, czy nawet do kanapki. E, mąka. Właśnie zaraz zabieram się za ten sernik. E, winogrono. Tutaj jest mozzarella. E, Alpro jogurty. E, bardzo je lubię. Migdały, już takie krojone płatki migdałów, wafle ryżowe, ale takie czekoladowe z takimi czekoladowymi dropsami, bardzo fajne są. Może nie są najzdrowsze, ale czasem taka, wiecie, jak fajna przegryzka w pracy, to powiem Wam, że ekstra. E, trzy masła. Jakoś przez święta tyle masła u nas zeszło do tych wszystkich świątecznych potraw, do pieczenia, także e, tak. Dalej mam tutaj te bułki, już je kupuję od kilku razy i bardzo fajne są. To są takie bułki, które musimy wrzucić do piekarnika, żeby się podpiekły. Bardzo spoko. E, Monte. <laughs> Mój facet wziął sobie Monte. Stwierdził, że jakoś tak ma ochotę na to. E, tu mam taki jakby toper do sałatki. Ten akurat jest z, z oliwą i ziołami. Bardzo fajny jest też do zup krem. Ja bardzo, bardzo lubię. E, tutaj mam siemię lniane, drugą kulkę mozzarelli, słonecznik.
E, mięsko do gulaszu. I tu mam jeszcze... Ojej! Uh! E, kurczak. Łódka z kurczaka. I tu jeszcze jest obcinacz do paznokci. Ta torba jest pusta i już ostatnia. Coke. Ojej. Jeden polski chleb. Tu jakiś taki świeży. Chipsy. Ostatnio Wam mówiłam, że mamy dużo chipsów, ale w sumie została jedna paczka. Także wzięłam jakieś takie Walkers e, o zapachu, o zapachu, o smaku soli. I te pop chips, one nie są smażone. E, śmietana i cebulka. Gąbki do mycia naczyń. Ser mozzarella tarty, bardzo fajnie do pizzy, do zapiekanek, do wszystkiego my go używamy praktycznie. No i mandarynki. Przez święta nie wiem, ile mandarynek pochłonęliśmy, ja głównie. Uwielbiam. Mogłabym jeść na okrągło <laughs> mandarynki. Także tak, taki food haul. Ja to ogarniam, zrobię sobie kawę i będziemy robić sernik. Mam ochotę właśnie na sernik, także zrobimy. Wrzucę Wam link do przepisu w opisie. Mój facet zażyczył sobie <laughs> warstwową kawę, także proszę bardzo, trzy warstwy latte. Ja sobie zaraz zrobię kawę i zabieram się za sernik. A dla mnie kawa, po prostu kawa z mlekiem, w zimowym jeszcze kubeczku. Kawa jednak piernikowa. W Coście możecie kupić taki zestaw małych e, syropów, których właśnie oni używają w Coście. Także kawa piernikowa dzisiaj. Ciasto zrobione, leci teraz do lodówki, ja zabiorę się za masę. Jest to sernik królewski z przepisu Ania Gotuje. Zostawię Wam link w opisie.
Okej, mój sernik wygląda tak. Mam nadzieję, że się upiecze i będzie pyszny, także wkładam go do piekarnika i widzimy się za kilka godzin. Sernik w piekarniku, ja tutaj ogarnę, zrobił się mały rozgardiaż, ale w moim fartuszku <laughs> nawet sernik mi nie straszny, prześliczny jest, bardzo mi się podoba. Jest on z H and M Home. Nie wiem, ty tutaj robisz za mój statyw. Eee, wstyd się przyznać, ale ja mam jeszcze kilka kartek do wysłania dla Was, także zabieram się za to. Będę Wam wysyłać maile, czekać na Waszą odpowiedź. Nie mam pojęcia, jak działa poczta e, Anglia-Polska. Nie wiem, czy teraz e, już działa. Jeżeli nie, to trudno. I tak dojdą te kartki po świętach. Już jest po świętach. No ale no nie dało się zrobić tego inaczej, no bo Vlogmas trwa do świąt, e, więc zabiorę się za to. I poprzeglądam sobie też <laughs> Waszą aktywność i postaram się wybrać jedną najbardziej aktywną osobę. Mam tam kilka osób w głowie, które zostawiały komentarze pod każdym filmem. E, jeżeli tak, no to jeszcze e, sprawdzę Waszą aktywność na Instagramie, bo widzę, że spora część z Was też tam się angażowała. E, zaraz wyłączam piernik, nie piernik, sernik. E, mm, sernik wyłączam w piekarniku, on się tam będzie jeszcze studził. E, ja piję już zimną kawkę. No i taki kolejny spokojny, kolejne spokojne popołudnie, kolejny spokojny wieczór w domu. E, nie mamy jakichś szczególnych planów na ten, na tą przerwę świąteczną. Mieliśmy jechać do Londynu albo gdzieś sobie na jakąś wycieczkę, no ale jesteśmy w tym najwyższym. Właśnie dzwonił mi stoper w telefonie, także wyłączyłam piernik, on się, e, sernik, Jezu, co ja mam. E, on się tam teraz będzie studził. E, I zaczęłam Wam mówić o wycieczce. No tak, mieliśmy plany, żeby sobie gdzieś pojechać do Londynu, teraz jeszcze jak są świąteczne dekoracje, e, no ale jesteśmy w tym najwyższej, w tej najwyższej strefie, e, jeżeli chodzi o lockdown w tym momencie w U K, także dupa. Zostajemy w domu, e, no i przynajmniej <laughs> odpoczywamy. Mój facet jest zadowolony, ja też jestem zadowolona z tego, że spędzamy razem. <laughs> Że spędzamy razem czas, że mamy e, taką chwilę, dłuższą chwilę na oddech, na złapanie oddechu, na odpoczynek. Także dobra, ja zabieram się za te YouTube'owe sprawy e, i za dwadzieścia minut sernik będzie ready. Okej, kochani, wybrałam maila, <laughs> znaczy nie maila, tylko wybrałam osobę, której wyślę paczuszkę e, za aktywność na moim Vlogmas i będzie to Alex pięć jeden siedem. Ola, pozdrawiam bardzo serdecznie. Dostałaś już ode mnie, mam nadzieję, że już dostałaś. E, nie pamiętam, czy wysyłałaś mi maila zwrotnego. E, dosta-, wysłałam Ci już kartkę świąteczną, a teraz wybrałam całą Twoją aktywność pod moim Vlogmas, e, żeby Ci wysłać paczkę, także zaraz skrobię tutaj do Ciebie maila. Em, co prawda mam już Twój adres, ale wyślę Ci najpierw maila, em, i zaraz zabieram się za pakowanie paczuszki, także cieszę się bardzo, e, dziękuję Ci za Twoją aktywność i pozdrawiam. A tutaj mój nie piernik, sernik, jejkuś, upiekł się pięknie, już wystygł w piekarniku, chociaż nadal jest ciepły, także dzisiaj go <laughs> nie ruszamy. Em, ja robię sobie herbatkę e, i zamówię nam pizzę. Pizza Hut jest taka fajna, świąteczna, także zaraz ją zamówię. Zjedliśmy co prawda już zupkę, ale wiecie, świąteczna pizza. Why not? Co prawda jeszcze ciepło, ale nie mogę się oprzeć, dosłownie nie mogę się oprzeć. Zobaczymy. Wygląda, powiem Wam, całkiem spoko. Mm. Ale pycha. Mm. Pycha, ale jeszcze ciepły. Mm. O tak. Okej, stwierdziłam, że wykorzystam, e, ten czas wolny w domu, e, i zrobię sobie kąpiel. Powiem Wam, że, e, strasznie lubię się odprężać w wannie, e, oglądam sobie coś w międzyczasie, piję sobie jakieś winko albo sok, <laughs> cokolwiek. E, i dzisiaj właśnie mam ochotę na taki relaks w wannie, także zaraz przygotuję sobie kąpiel. E, mam mnóstwo kulek mm, z Lusha, jeszcze tam inne, także, e, zrobię sobie kąpiel i pooglądam sobie vlogmasy, bo jestem naprawdę do tyłu z vlogmasami. E, także taki plan na wieczór. Ogólnie nie wiem, czy Wam wspominałam, ale zamówiliśmy pizzę, e, z Pizza Hut, była tam taka dobra świąteczna, także zjedliśmy. E, ja w sumie zjadłam tylko dwa kawałki, bo jakoś tak nie byłam głodna, e, więc, e, więc tak, więc zrobię sobie teraz jakieś winko może do wanny, przygotuję sobie kąpiel, e, no i tak właśnie minie mi mój wieczór. Mm, Nie wiem, czy jutro też będę nagrywać dla Was vloga, zobaczymy co tam, jak tam. E, może jutro uda mi się nagrać, e, właśnie, mm, takie filmy stacjonarne, muszę jeszcze nad tym pomyśleć, także czas na kąpiel. <laughs> Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy vlog, już po Vlogmas, <laughs> to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie też o subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was do komentowania. Dajcie znać, jak Wam mija ta przerwa świąteczna, e, chociaż minęła, bo ten vlog pewnie już będzie po, e, jak spędziliście Sylwestra, e, i widzimy się już w kolejnym filmie na moim kanale. Buziaki, pa!